Cześć! Na podcast Praktycy Przyszłości zaprasza Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości i Administracji w Lublinie.
Dzień dobry, cześć. W naszym podcaście gościmy Magdalenę Siroń z Centrum Planowania Kariery WSPA.
Dzień dobry.
Cześć.
Cześć.
Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać w zasadzie o tej karierze, bo to jest takie fajne słowo, które dobrze brzmi, każdy chce to mieć, a jak to zdobyć, nie? I teraz pytanie, bo jakby WSPA szczyci się tym, że mamy to nasze hasło praktycy przyszłości, mówimy, że wyspa to ludzie i tak dalej, i tak dalej. W praktyce, co to znaczy dla studenta?
No to mogą bardzo różne rzeczy być, tak? Dla studenta, dla jednego kariera to może być bardzo wysokie wynagrodzenie, tak? Które może osiągnąć po ukończeniu studiów albo już w jego trakcie. To może być jakieś wysokie stanowisko albo bardzo specjalistyczne stanowisko, które chciałby zajmować. A jeszcze dla trzeciej osoby to może być gdzieś tam pięcie się po tych szczeblach kariery w różnego rodzaju organizacjach, korporacjach. Więc to jest takie słowo, które możemy na naprawdę bardzo dużo sposobów interpretować.
Mhm.
Ale to, co ja bym powiedziała, może nie, żeby osiągnąć karierę, ale żeby tą karierę rozpocząć, tak, zawodową, to ja to zawsze podkreślam, że to jest taka konieczność bardzo dużej aktywności ze strony studentów. I co to znaczy ta aktywność? Nie chodzi mi, żeby tutaj, no nie wiem, zwiedzać codziennie tak uczelnię albo po niej biegać, bo jakby nie o to chodzi. Natomiast chodzi o to, żeby się udzielać, może nie zawodowo, tak, ale żeby się udzielać już powiedzmy w pewnym momencie, czyli no nie wiem, od drugiego, trzeciego roku studiów. Chodzi mi tutaj o praktyki, tak, chodzi mi tutaj o różnego rodzaju eventy, konferencje, warsztaty, spotkania z pracodawcami, bo to ma na celu po pierwsze zapoznanie studentów, tak, z tym rynkiem pracy, pokazanie, co się na tym rynku dzieje, jacy są pracodawcy, czego możemy oczekiwać od pracodawców, ale też takiego z drugiej strony zaprezentowania siebie, żeby dać siebie poznać tym pracodawcom. No i ta praktyka też, która ma dosyć duży w tej chwili, tak, wymiar godzin, służy temu, żeby pójść na przykład do danej organizacji i stwierdzić, czy ta praca jest dla nas, czy ona absolutnie jakby dla nas nie jest, tak? Bo nie sztuką jest gdzieś tam sobie wymyślić, że no nie wiem, <clears throat> ktoś studiuje zarządzanie i powiedzmy będzie pracować w HR-ze, natomiast my znajdujemy się w jakimś miejscu, powiedzmy w jakiejś organizacji w tym HR-ze i stwierdzamy, o matko, no nie, no ja tego nie chcę absolutnie robić i ten kierunek można jeszcze na studiach zmienić, tak?
Ja ci w tym momencie chciałem przerwać, bo mam takie wrażenie, jakbym był studentem, to trochę byłbym, znaczy trochę, zaniepokojony byłbym co najmniej mocno, bo kilka lat temu, w 18 powiedzmy, czy 19 roku, Jak myśleliśmy o pracy zawodowej, to w perspektywie mieliśmy pracę od 8 do 16, czy tam w innych godzinach, ale jednak w biurze.
Mhm. Mhm.
Potem przyszła pandemia i to nasza praca w zasadzie z dnia na dzień, nasza, tych, którzy już pracowali, wróciła się do góry nogami i chyba coś się mocno też zmieniło w tej pracy zawodowej.
No tak, taki trend zdecydowanie, który gdzieś tam jest w tym 2023 roku, ale i myślę, że z nami też pozostanie, to jest ta idea i trend pracy zdalnej, tak? Bardzo dużo firm w okresie pandemii przeszło na tą pracę zdalną i właściwie po zakończeniu pandemii w tej pracy zdalnej pozostało. I myślę, że to nie jest takie do końca może dla każdego złe, tak? Bo firmy przygotowały się do pewnych zdarzeń, tak, które mogą nastąpić i do funkcjonowania w tym trybie zdalnym. Ludzie też jakby no, trochę zaznali tego tak zwanego home office'u i do dnia dzisiejszego, z tego co gdzieś tam wiem i widzę i czytam, w tym home office'ie pozostało, tak, że oni gdzieś tam pracują z domu albo w 100%, albo też na przykład w połowie, tak, i dzielą ten czas pracy w biurze i w domu.
Znaczy nie uważasz, że ten trend jest trochę w odwrocie? Że dużo firm jednak zobaczyło, okej, no w sumie fajnie, można tego pracownika zostawić w domu, ale jednak pojawiały się takie głosy, że ten pracownik w biurze, to nie chodzi tylko o to, żeby przyjść, odsiedzieć te 8 godzin, tylko jeszcze to ma taki aspekt faktycznie i dla firmy, i dla pracownika ważny.
Tak, znaczy mówisz pewnie o tych takich kontaktach, tak, interpersonalnych, tak to ładnie ujmijmy.
Tak. Tak.
Znaczy no tak, no wiadomo, że jest duża część osób, która dąży do tego, żeby w tym biurze jednak być, tak, że oni jakby potrzebują tego kontaktu z drugą osobą. Natomiast jest też spora grupa osób, której odpowiada tak ta praca taka jeden na jeden, że siedzi przy komputerze, taka po drugiej stronie jest ta druga osoba.
Czyli rozumiem, że w tej palecie ofert, tych możliwości, które daje Centrum Planowania Kariery nasze na WSPA, jest zarówno i ta opcja, i ta opcja, i jeszcze pewnie trzecia jakaś opcja.
Tak, są firmy, które partnerzy nasi technologiczni, którzy pracują w tym systemie, tak, że oni pracują w systemie pracy zdalnej, ale są też takie połączenia, tak, że na przykład, no nie wiem, 2 dni powiedzmy w domu, a nie wiem, 3 dni w biurze, tak, i to też się gdzieś tam sprawdza, bo jednak ta osoba ma kontakt z biurem i ma kontakt z osobami innymi, ale ma też jakby ideę tą takiego zmiksowanego czasu pracy. Ja też na przykład, no bo ja nie jestem jakoś może bardzo zwolennikiem, tak, tej pracy zdalnej, bo ja jednak potrzebuję tego kontaktu z drugą osobą. Natomiast no, to też w takim ogólnym gdzieś tam w ogólnym jakby raportowaniu, tak, wynika, że ludzie bardzo tą ideę tej zdalnej pracy doceniają, tak, że bo to jakby obniżyło kosztów dojazdu do pracy, tak, nie muszą tracić paliwa, są w domu, mają inaczej rozplanowany ten czas, tak, i gdzieś tam to im pozwala na jakiegoś swego rodzaju oszczędzanie, tak, a poza tym ta praca zdalna też przyniosła takie efekty w postaci różnych elastycznych form zatrudnienia, tak, czyli właśnie ten home office, czyli jakiś, nie wiem, praca w oparciu o umowę o dzieło, nie wiem, czy jakaś praca poprzez platformy, tak, różnego rodzaju, więc to na pewno przyniosło dosyć dużo zmian i to myślę, że nie jest tak, że firmy absolutnie będą dążyły w 100% do tej pracy zdalnej, ale z drugiej strony to przyniosło naprawdę dużo takich możliwości, że jeśli ktoś jest w domu, to jeszcze też z tego domu może pracować i może zarabiać.
Mhm. Mhm. Powiedziałaś o trendzie tej pracy zdalnej, czy powiedzmy pracy hybrydowej, bo też najczęściej jak gdzieś widzę ogłoszenia, to jest właśnie 2 dni w pracy, 3 dni na zdalnej.
Mhm. Tak.
Więc jakby do wszystkiego się dostosowujemy, ale to jest taki trend, jeżeli chodzi o czas i miejsce zatrudnienia. I wróćmy do tego jeszcze COVID-u nieszczęsnego, który miejmy nadzieję już jest w tej tragicznej formie już za nami, bo zdarzyło się jeszcze coś innego. Jakbym był studentem, to ja bym był przerażony mocno, bo na przykład przez 5 lat się wdrażam, uczę, jak być dobrym copywriterem, a potem przychodzi rewolucja technologiczna pod tytułem sztuczna inteligencja.
Mhm.
No i ja umiem być copywriterem, ale ta sztuczna inteligencja, która kosztuje tam $10 bodajże miesięcznie, umie to zrobić równie dobrze co najmniej jak ja w tej chwili, nie?
Mhm.
No i co robić? Czy jesteśmy skazani? Czy to jest też jakiś taki trend? Czy to jest dobre, że my jesteśmy w zasadzie skazani na ciągłe przebranżawianie się, poszukiwanie tego swojego miejsca?
To znaczy, to nie jest tak, że my jesteśmy skazani, tak, ale już od jakiegoś czasu, ja powiem w ten sposób, że biorąc pod uwagę te nowe technologie, które teraz się dzieją, sztuczną inteligencję, o której mówisz, i tą pracę zdalną, to jest w tej chwili taka sytuacja, że ten rynek pracy zmienia się tak bardzo szybko i dynamicznie, że po prostu my mamy bardzo dużą trudność, żeby za tym rynkiem pracy nadążyć, tak?
Mhm.
Że nowe stanowiska pojawiają się tak szybko, jak znikają stare stanowiska, tak? I ci, którzy chcą podnosić swoje umiejętności i są gotowi do tego, żeby te umiejętności podnosić, no to oni będą jakby mieli lepszą sytuację, tak, na tym rynku pracy. I to rodzi też taką ideę, która jest już od bardzo dawna obecna, tak, na rynku pracy, ale myślę, że teraz ma duże znaczenie, tak zwanego lifelong learning, tak, czyli taka jakby uczenie się przez całe życie. I nie chodzi tutaj o siedzenie w książkach, tak, nie wiem, zdawanie jakichś egzaminów, tylko taką jakby gotowość do właśnie tego, o czym mówisz, przede wszystkim do elastyczności, tak, do takiej umiejętności, powiedzmy, dostosowywania się do potrzeb tego rynku pracy I do takiej gotowości do podnoszenia kompetencji i tych swoich umiejętności, albo gotowości do tego, że w razie gdyby zadziały się jakieś różne rzeczy na tym rynku pracy, to że my będziemy umieli się po prostu przebranżowić i na te potrzeby rynku pracy odpowiedzieć.
Mhm. W jakichś takich umiejętnościach adaptacyjnych po prostu.
Dokładnie, dokładnie tak.
Mam coś, mam swoją działkę, widzę, że coś się pojawia na przykład i jestem w stanie sobie zdobyć dodatkowe kompetencje, czy nawet zobaczyć, że jednak ten mój kierunek, nie wiem, sobie wyobrażam, że miałem dziadka z Duna, zawód z Duna w zasadzie jest zniżkowy w tym momencie, nie wiem, czy są w ogóle z Duni jeszcze w tym kraju, ale wyobrażam sobie, że w takiej sytuacji raczej bym poszedł, no właśnie w uczenie się na temat tych piecyków.
Mhm.
Dlaczego pytam? Bo to chyba się spina, nie tylko Centrum Planowania Kariery w tym wszystkim jest, ale też nasze studia niestacjonarne, czy nawet te w formie blended learning, to w zasadzie jest wszystko to, o czym mówimy. No bo to cyberbezpieczeństwo, czy sztuczna inteligencja, które się pojawiają w ofercie edukacyjnej na wyspie między innymi jako specjalizacja, czy jako osobne kierunki, no to jest chyba właśnie to, tak? Czyli pracuję sobie dziennie, czy zdalnie, czy w biurze, to już jest jak gdyby kwestia, którą żeśmy omówili, ale fajnie jakbyśmy pracowali zdalnie, bo może wtedy na przykład jednym uchem jesteśmy w stanie wysłuchać jakiegoś wykładu, wykonując też takie nasze codzienne obowiązki.
Znaczy tutaj ważna rzecz też, jeśli chodzi o ten lifelong learning, bo już od dawna, naprawdę od bardzo dawna to jest tak, że no nie wiem, jakby ja studiowałam w momencie, w którym nam mówiono, że będziecie mieli pracę, nie będziecie mieli pracę, tak, ale jakby to wyższe wykształcenie miało bardzo duże znaczenie i bardzo duży prestiż, tak, dla nas. Natomiast w tej chwili no, samo wyższe wykształcenie to nie jest żaden gwarant tak naprawdę otrzymania pracy, a już na pewno nie tej takiej, powiedzmy, wymarzonej, tak? Czyli nie wystarczy studiować, żeby po prostu otrzymać pracę. To już nie są niestety te czasy.
Mhm.
I oprócz tego, że nie wystarczy studiować, żeby mieć pracę, to trzeba jakby umieć po prostu za tym rynkiem, no niestety nadążać i być gotowym do tego, żeby się po prostu zmieniać, żeby się przebranżawiać, tak? Nie mamy aktualnie czasów, w których możemy powiedzieć, że my jeden zawód będziemy wykonywać do końca naszego życia. I to trzeba jakby sobie przyswoić i to trzeba zapamiętać, tak?
Ja tu się w pełni zgadzam. Jak ja studiowałem i wybrałem taki kierunek, jak studiowałem socjologię, <laughs> to prawdopodobnie studiowaliśmy też w podobnych czasach.
Ja też.
Każdy mówi, że po socjologii tak jego perspektywy marne, socjologów dużo, nie wiadomo co z tym zrobić.
<laughs> Nie ma pracy.
I wtedy tym, co mnie uratowało, jak szukałem pierwszej pracy, to były właśnie te wszystkie aktywności poza studenckie, bo ja przecież i w kołach, i w organizacjach jakichś działałem.
Zgadza się.
I w pierwszej pracy moja rozmowa wyglądała w ten sposób, że ok, CV, Pan, który mnie rekrutował, przewinął sobie moje CV, tam zobaczył pobieżnie, że studiowałem, o, mówię socjologię, dobra. Przewinął sobie na drugą kartkę zainteresowania albo inne aktywności, tam miałem wypunktowane wszyściutko. Bo no dobra, no to powiedz mi, co robiłeś w kole studentów socjologii, nie? Bo to była akurat jedna z tych organizacji.
Mhm.
I w zasadzie ja wiem, że u mnie tam to zadziałało. Z drugiej strony jeszcze mogę powiedzieć, że kilkanaście już lat po studiach, to pewnie też z własnego doświadczenia, wiesz, ta socjologia, która wtedy była takim obiektem śmieszków, w tym momencie jest w zasadzie kierunkiem poszukiwanym, którego tego rynek jest głodny. Także tylko no właśnie uzupełnionym o dodatkowe kompetencje przez lata, więc tu w pełni zgoda. Fajnie, bardzo dziękuję. Powiedz mi jeszcze tylko, jakbym chciał, jakbym już studiował na WSPA albo myślał w perspektywie tego, żeby na przykład w przyszłym roku przyjść do nas na studia, to biuro karier jest gdzie i od kiedy dla mnie dostępne? W sensie takim, kiedy mogę do was przyjść? Kiedy jest ten pierwszy moment dobrego kontaktu?
Znaczy tak, biuro karier mieści się na pierwszym piętrze w pokoju 115. My jesteśmy generalnie codziennie, powiedzmy w godzinach 8:30, 15:30. Oczywiście, jeśli ktoś chce umówić się do nas, nie wiem, na jakiś wywiad, tak, taki doradczy, na jakąś indywidualną rozmowę, na jakieś testy kompetencyjne, czy na przykład, nie wiem, na pomoc w zrobieniu CV, czy przygotowanie do rozmowy rekrutacyjnej, bo i takimi rzeczami się zajmujemy, no to mailowo, tak, najlepiej, albo ewentualnie telefonicznie, po prostu wcześniej na taki dzień się umówić, tak, po to, żebyśmy, no jakby nie chciałabym tego robić gdzieś tam z doskoku między jakimiś rzeczami, tylko żebym miała dla tej osoby czas.
Mhm. Mhm.
I jeszcze jakby na koniec w temacie CV mogłabym coś dodać, to jest to właśnie, o czym ty mówisz, że dla ciebie jakby bardziej istotne było, czy dla pracodawcy to, co ty robiłeś poza studiami, tak, niż to, co ty masz gdzieś tam w tym CV albo jaki kierunek skończyłeś.
Mhm. Tak było.
I ja zawsze też to mówię studentom, żeby w odpowiednim momencie zaczęli coś robić, tak?
Mhm.
No nie wiem, chodzić na praktyki, chodzić na wolontariat, chodzić na staże, na co tylko gdzieś tam się, prawda, da. Nie mówię, żeby 24 godziny na dobę, bo się nie da, ale żeby jakby pokazali tą aktywność, bo potem ja się spotykam z drugiej strony z takim problemem, że przychodzi do mnie student, on kończy studia i nie ma w CV absolutnie nic.
Mhm.
No i to jest taka, ja to mówię, tak zwana czarna dziura, no, którą trzeba czymś po prostu wypełnić, tak?
Mhm.
I żeby nie zostawiać tego na ostatnią chwilę i nie zostawiać tego do momentu, kiedy my będziemy musieli gdzieś tam czymś zasypywać tą czarną dziurę, no bo potem no naprawdę pracodawca trafia do niego CV i on widzi, że ten student sobie studiował. No i fajnie, no i nic, tak.
No może być świetnym studentem, ale się okaże się, że kompetencji na przykład takich społecznych nie ma prawie.
I nic poza tym. I też oprócz tego, co ty mówisz, że jeśli chodzi o tą socjologię, tak, i te pożądane umiejętności, ja ci powiem też, z czego to wynika, dlatego że oprócz tego, że oczywiście mamy tą sztuczną inteligencję, mamy nowe technologie, tak, ale to moim zdaniem nigdy nie będzie tak, że w 100%, nie wiem, no, sztuczna inteligencja i roboty zastąpią ludzi, tak, bo chyba się tak nie da, przynajmniej tak mi się wydaje, taką mam nadzieję, natomiast chodzi o te kompetencje miękkie, tak zwane, tak, To jest duża taka jakby wartość, której poszukują pracodawcy i zawsze osoba, która ma jakieś wykształcenie, plus jakieś umiejętności, plus doświadczenie, ale dysponuje też tymi kompetencjami miękkimi, ona będzie jakby miała wyższą wartość, powiedzmy, tak, dla pracodawcy, niż taka osoba, których tych kompetencji nie ma.
Mhm. Mhm.
Bo ja na przykład rozmawiając z pracodawcami, jeżdżąc powiedzmy na wywiady takie na praktykach, tak, na tak zwane hospitacje, ja też pytam, jakie są na przykład potrzeby pracodawców, jak oceniają danego studenta, jakby czego w ich ocenie brakuje, tak, tym osobom.
No właśnie, poczekaj, bo jakby może nie każdy, kto nas słucha, zakładam, że część osób będzie nas słuchać pierwszy raz w życiu w ogóle, nie wie, że przy wyspie, czy jak gdyby z wyspą działa grono rosnące partnerów technologicznych, przy czym jakby kluczowe tu jest słowo, że to są partnerzy, w tym sensie, że to nie są jakieś puste umowy, tylko to są takie warunki, gdzie często studenci trafiają na praktyki polsko- czy anglojęzyczne, a ostatecznie, z tego co ja wiem, ostatecznie zostają bardzo często nawet w tych miejscach na dłużej.
Tak. No nie. Tak. Dużo firm jest takich, dużo naszych partnerów technologicznych jest takich, że faktycznie te osoby, które się sprawdzą, dostają propozycję zatrudnienia. W tym momencie, jeśli chodzi o takich partnerów, to co najmniej gdzieś tam dwie osoby z obszaru IT są poszukiwane, studenci i na pewno dwie lub trzy z obszaru media i dziennikarstwo i zarządzanie. Także mamy co najmniej w tej chwili dwie takie firmy, których takich osób poszukują, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam do tego kontaktu z biurem karier, ale faktycznie to jest tak, jak mówisz, że no mamy tych partnerów, to nie są puste umowy, działamy z nimi, wysyłamy na praktyki i gdzieś tam te osoby bardzo często zostają, a jeśli nie, to mają taki jakby backup duży, tak, w postaci wiedzy i doświadczenia, które na tych praktykach zyskują. Więc to jest na pewno bardzo istotne. Natomiast wracając do tego tematu pracodawców, to oni mówią, że oprócz jakby wiedzy, tak, ogólnej, wiedzy teoretycznej, ale i wiedzy praktycznej, tak, i jakichś na przykład, nie wiem, szkoleń branżowych, których poszukują u tych praktykantów, studentów, a być może też przyszłych pracowników, to jest bardzo dużo takich właśnie umiejętności miękkich, tak? Czyli, nie wiem, umiejętność pracy z klientem, obsłużenia tego klienta, tak? Umiejętność pracy w zespole, tej współpracy, tak, zespołowej, takie porozumiewanie się międzyludzkie, tak, w tej firmie. To są bardzo takie pożądane umiejętności i warto, żeby to też rozwijać.
Okay. Reasumując, na pewno musimy się liczyć z tym, że czeka nas ciągła nauka i ciągłe poszerzanie kompetencji. Tu się zgadzamy.
Zdecydowanie.
Rynek jest zaskakujący, ale nie należy się poddawać. Trzeba się właśnie adaptować i poszukiwać nowych możliwości. No i tutaj pięknie wchodzimy w temat naszych partnerów studiów niestacjonarnych, między innymi czy studiów wirtualnych, które też mamy w swojej ofercie, bo to wszystko leży i czeka.
A jeżeli ktoś potrzebuje, jest naszym studentem, to w zasadzie już chyba na pierwszym roku możesz do was przyjść, powiedzieć: dzień dobry, jestem, jak mam napisać CV, może byście mnie przetestowali, może byśmy się przeszkolili w czymkolwiek, na co jeszcze może ten student pierwszak liczyć?
Tak. Tak.
No bo jakby rozumiem, że od drugiego roku już te praktyki wchodzą już tak konkretnie.
Praktyki studenci mogą robić na roku trzecim, natomiast jeśli chcą te praktyki rozpocząć wcześniej, to mogą, jakby gdzieś tam spełniając takie kryteria formalne, tak?
Okej. To pierwszak i drugi rocznik na co może liczyć?
Oni no, głównie na te testy, tak?
Mhm.
Na testy kompetencyjne, na jakąś rozmowę doradczą, takie jakby ukierunkowanie, tak? Jakieś pomysły,
To już bardzo, no mimo wszystko jest dużo.
gdzie można uderzać, tak?
Mhm.
Mówiąc kolokwialnie, i co można robić. No i też nie jakby tutaj nie ograniczamy studentów, jeśli chodzi o roczniki w kwestii uczestniczenia w spotkaniach z pracodawcami, w kwestii właśnie szkoleń, w kwestii powiedzmy wizyt studyjnych u pracodawców, bo takie też się odbywają, czyli wychodzimy z uczelni i idziemy bezpośrednio do danej firmy czy organizacji.
Mhm. Zobaczcie, jak to wygląda. Mhm.
Zobaczyć tak, jak to wygląda. I co jeszcze? No i jeszcze na pewno dni kariery, tak? Które czy targi pracy, które się odbywają, to w tym też jakby już studenci mogą już uczestniczyć. Natomiast tak jak mówię, od trzeciego roku zapraszamy do biura i na te rozmowy doradcze, tak i na taką prezentację partnerów technologicznych, na przygotowanie CV, tak, na przygotowanie do rozmowy kwalifikacyjnej.
Mhm.
To wszystko się dzieje w momencie, kiedy o tych praktykach już zaczynamy myśleć.
Super. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.